Witajcie na kanale Kwasogranie. Jak pamiętacie, w ostatnim meczu porażka z Sunderlandem. Przejdźmy zatem do czegoś, co możemy sprawdzić od teraz. Zawodnicy Watford, co, co mieliśmy sprawdzić w ostatnim odcinku, o ile dobrze pamiętam. Championship, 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 League One, Championship, ok. I teraz Watford to jest drużyna, którą chcemy sprawdzić. To są zawodnicy, których chcemy przetestować. Obrońcy Kumbula, hmm, Porto Silerata, Polok Morris. Bardziej tu bym się zastanawiał nad Mekongo. To był bardzo ciekawy gracz. Kone, tutaj widać, że gdzieś się próbowaliśmy, ale kwoty robią swoje. Napastnicy Adeyemo, Romero. Już wiem, co nas powstrzymywało przed, przed obserwacją tych zawodników. No dobra, ruszamy w takim razie, ruszamy w takim razie na raporty naszych scoutów. Zobaczymy, jakie gwiazdy tym razem trafiły na Zarzana. Cardozo, ok, Bayo, Majer, Bakriata, no, Berry, Clarkson, Hungbo cały czas jest wolnym zawodnikiem, Toporkiewicz tak samo. Nie powiem, żeby to było jakoś pięknie. Costa, Koller, Nowak, Konate. No dobra, nie jest źle, nie jest najgorzej. Mamy tam, pamiętajcie, kilku zawodników wystawionych na listę transferową. Dziesiąte miejsce, siedemnaste miejsce ze Swansea. No i teraz pytanie, kto w pierwszej drużynie zagra? Czy stawiamy na Verdonka, Pignata, Lawinera, Medinę, czy jednak Lopez? Zobaczmy na kalendarz, jak on wygląda, co się dzieje tutaj, czy będą jakieś mecze, mecze pucharowe. Jest Midway, Southampton, tutaj nic się nie dzieje.
Na razie nic się takiego nie dzieje, ale czy zmieniamy skład? No chyba nie zmieniamy składu, chyba nie zmieniamy składu. Gonzalez, Kelman, zespół. Ja wiem, że tam piłkarze czekają, czekają na swoją szansę. Przejdźmy do, przejdźmy do tych zawodników, którzy mogą wymagać. Okej, Manuel odejdzie z zespołu raczej. Może dostanie to wypożyczenie, może nie. Aniorin, Emblaton. Próbujemy jeszcze raz, próbujemy jeszcze raz tym składem wyjść. Zobaczymy, czy ta piłka będzie się lepić, czy piłka będzie się kleić. A jak nie, to damy panom odpocząć w kolejnym spotkaniu. Drużyna Swansea City nieraz grała w Premier League, więc mamy szacunek, zajmują siedemnastą pozycję na ten moment, ale sezon jest jeszcze długi. My mamy zawodników, którzy mogą tą ligę może nie wygrać, ale raczej zająć miejsce w barażach i tutaj próbować awansować z baraży. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Aniorin, no właśnie, Aniorin, Emblaton, Medina muszą być w dobrej dyspozycji, żebyśmy mogli wygrywać. Teraz Lawiner, Kelman, Gonzalez w środku, do niego piłka, jest Gonzalez, jest, próbuje do Kelmana przedłużyć to podanie, nie udaje się, no i Darling, Cimino, Kulen teraz mają okazję, mają szansę na atak kontrujący. Cimino, Lawiner, McAllister, to on, McAllister poczeka na Lopeza, do niego piłka, tak jest, teraz świetne podanie do Gonzaleza, Gonzalez e, chciał tam e, wplątać w tą akcję Emblatona, nie udaje się ta sztuka. Aniorin wygrywa pojedynek, ale tylko na chwilę piłka wraca pod nogi piłkarza Swansea City. Tapia, Verdonk. jeden zero. osiemnasta minuta, Aguirre nie wierzy w to, co się wydarzyło na boisku.
Lawiner. Coś czuję, że panowie sobie odpoczną i w kolejnym spotkaniu zobaczymy zupełnie inny skład. Verdonk popełnia błąd, który może przekreślić jego karierę w tym klubie. dwa zero. dwudziesta piąta minuta, Verdonk przy wyprowadzeniu podaje do przeciwnika, no i niestety traci piłkę, no ale można powiedzieć, że podaje do przeciwnika, no i niestety przegrywamy w dwudziestej szóstej minucie już dwa zero, nie pokazując w tym meczu nic, żadnej akcji. McAllister tak samo. Gonzalez, Anjorin próbował, próbował tutaj rozegrać tą sytuację. Verdonk. Anjorin. McAllister. Ajajaj, zagrał McAllister taką piłkę, która też była prezentem. No i teraz Lawiner i spółka wracają, wracają. Dobrze. Pignot, McAllister. Może się zrewanżuje tym atakiem McAllister. Podanie do Gonzaleza. Gonzalez, jest Lopez, Lopez. Strasznie dużo tych piłkarzy w niebieskich koszulkach w polu karnym. Medina. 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 Lawiner. I zaczniemy od rzutu z autu. Jest Emblaton. Emblaton, Emblaton do Gonzaleza. Na razie bez zmian w tym spotkaniu. Medina, próbujemy, próbujemy coś zrobić, ale piłkarze Swansea naprawdę grają dobre zawody. Zagęścili środek pola, odcinając naszych napastników od podań. Teraz podanie do Gonzaleza, ale też niewiele może nasz zawodnik zrobić w polu karnym. Czyżby to była druga porażka z rzędu? Mam nadzieję, że nie.
Będziemy starali się rozegrać te ataki skrzydłami. Medina, Medina radzi sobie tutaj z dwoma, trzema zawodnikami, skupia te ataki na sobie. Teraz akcja do Kelmana, Kelman i broni bramkarz Swansea City. Broni bramkarz Swansea City. Velde gdzieś tam czeka na podanie, na wejście bardziej. Teraz no niestety tracimy piłkę. Kulen, wraca Verdonk. Emblaton Velde jeszcze nie. Lopez. Ajajaj, wycięty, wycięty Lopez. Anjorin, Lopez. Próbował, próbował zagrać do McAllistera, wraca, ratując teraz sytuację. Lopez. McAllister, Anjorin, Gonzalez. Gonzalez, jest faul, jest faul, jest szansa. Jeszcze Dani Gonzalez tutaj rozmawia z, ze swoim kolegą z boiska. Piłka do środka, Pignot, Pignot, aj, strata. Wracamy, Fink, Verdonk, Aguirre i będą zmiany. Wejdzie Blaton, wejdzie Danielsen, jeszcze raz McAllister, Sorescu, może Velde na drugą stronę i na razie spróbujemy takiego ustawienia. No Velde po przyjściu do Forest Green nie pokazuje tego, co w Lechu Poznań. Tam był postacią wiodącą, tam pokazywał, na co go stać, a tutaj no ogólnie słaby sezon. Forest Green, Medina, może nie dostaje jeszcze tylu, tylu szans. Medina też dał prezent piłkarzom Swansea. Medina, ruszamy z atakiem, kolejnym atakiem. Velde, teraz on ma piłkę, dopiero wszedł, ma sporo sił, sporo sił, zagranie do Gonzaleza, Dani Gonzalez, jest Medina, walczy w polu karnym, ale nie udało mu się, nie udało mu się wywalczyć tej piłki. Medina. Strasznie dużo piłkarzy w niebieskich strojach w polu karnym. Anjorin, słupek ratuje piłkarzy Swansea przed utratą bramki. To była spora szansa na złapanie tego kontaktu. sześćdziesiąta, siedemdziesiąta minuta, Fink, Verdonk. Troszkę myślałem, że piłkarze, że piłkarze Swansea będą podmęczeni, ale nic z tego, nic z tego.
Dobry powrót naszych zawodników. Danielsen, zastanawiam się, gdzie jest, bo na pewno nie jest chyba na boisku. Żadnej konstruktywnej akcji nie przeprowadził jeszcze ten piłkarz. Teraz Anjorin do Kelmana, też obok dzisiaj przechodzi meczu Anjorin. Fink. Walczy Lopez. Jest Velde. Jest Velde, Anjorin walczy tutaj do upadłego. Teraz dobrze Pignot, jest Danielsen. W końcu Danielsen może się pochwalić prowadzeniem piłki. Gonzales, Gonzales. No i właśnie, co zrobił nasz napastnik? Nic. Kelman, zejdzie Kelman, wejdzie Calderon, Woodburn za Anjorina. osiemdziesiąta czwarta minuta, Velde. trzy do zera. A jednak spalony? Nie, jednak bramka. W kolejnym meczu na pewno zobaczymy zmianę zawodników. Tutaj musimy coś zmienić w naszej grze. dziewięćdziesiąta minuta. Daleki wykop Aguero i ten wykop kończy to spotkanie. Mam nadzieję, że zarząd za niedługo nas nie odwoła. Idziemy dalej, próbujemy zdobyć kolejne punkty w kolejnym meczu, nie załamujemy się, głowa do góry. Komentujcie, subskrybujcie, no i widzimy się w kolejnych odcinkach. Millway już czeka. Jestem ciekaw tego spotkania. Zobaczmy jedną rzecz, sprawdźmy, jedną rzecz, sprawdźmy. Przeglądaj oferty pracy. Red Bull, Leverkusen, Union Berlin, Mönchengladbach, Liga Niemiecka, jest Brentford, Bayern Monachium, Borussia Dortmund, no ciekawe, ciekawe kluby, Leeds United, Hoffenheim, no ciekawe kluby, ciekawe kluby. Komentujcie, subskrybujcie, do zobaczenia, cześć.